Whispers in my mind are slowly drifting by.
Let's go, my friends!
Zaczynamy, moi drodzy, kolejny odcinek Jak Żyć, w którym chcemy śmiać się, płakać, chcemy też krzyczeć, mruczeć i skomleć.
W tej serii, która wjechała do nas na warsztat, do naszej stajni, koń pod tytułem To twoja wina. Tamta gra aktorska jest ciut fajniejsza niż w Sekretach Rodziny.
No tak, tam nie ma takich zwrotów akcji, ale sytuacje tam przedstawione, no nie ma owijania w bawełnę, tam jest od razu wjazd na grubo. Pewne...
Odpalaj jointa!
Ja chcę jednego. Chcę, żeby chociaż przez chwilę na ekranie pojawiła się pani Ewa.
Pani Ewo, ja na, ja na panią czekam.
It's your fault!
sześćdziesięcioletni Ludwik Rogowski jest malarzem. Pracuje w swoim domu. Od niedawna jego muzą jest osiemnastoletnia Magda.
O.
Jego życiowa partnerka, pięćdziesięciodwuletnia Iga, jest nieufna względem nowej modelki.
Oho.
Nie jeden wielki artysta chciałby mieć taką muzę przed sobą.
Oj, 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 to już mi pachnie bawolim okiem.
Chłopcy by dla ciebie tracili życie. Oj, tracili.
Oj, tak.
A ty jesteś dla mnie szczęściem i nagrodą.
Oho!
Do tej pory to mówiłeś, że ja jestem twoim szczęściem.
Ale...
Zaczyna się!
Zaczyna się, od razu wjazd na grubo.
Nic nie mów, nie tłumacz się, nie chcę nawet tego słuchać. Nie daruję ci tego.
Taki z niego malarz, a ten pokój obdarty. Zobacz, jak ściany popękane.
Ale...
Jestem wściekła, zazdrosna. Nienawidzę jej.
Trzeba iść do pani Ewy.
Nikt tak na mnie nie patrzył.
Nie no, każdy tak na ciebie <laughs> patrzy, no bądźmy, bądźmy, bądźmy szczerzy i poważni, no.
Ludwik nie potrafił wytłumaczyć się ze słów, które padły w jego pracowni.
Jest ten, ten lekarz, znamy go.
tak, Tak.
Ludwik się starzeje i zwariował dla jakiejś młodej dziewczyny.
Dla nikogo nie zgłupiałem.
Ale widać, że artystyczna dusza. Jeden, Jedna i druga.
tak.
Wiele powodów, dla których starsi mężczyźni wiążą się z młodymi dziewczynami.
Ja mógłbym te powody wymienić.
Jestem malarzem i dla mnie ciało młodej czy starej osoby jest tak samo piękne.
Dla mnie uganianie się przez młode dziewczyny za starszymi mężczyznami to jest po prostu forma prostytucji.
Uuuu, to mocne słowa.
Uważaj, żebyś kogoś nie skrzywdziła takimi słowami.
Pan seksuolog się zdenerwował. Dobrze z oczu patrzy temu panu.
Bardzo dobrze, on chce im pomóc.
To prawda, moja nowa modelka Magda jest mi bardzo bliska, ale nigdy nie poszedłem z nią do łóżka.
Przecież tam nie ma łóżka. Tam jest tylko sztaluga i obok jest ściana.
Stateczni mężczyźni od zawsze tracą głowy dla młodych kobiet. Mogą poczuć się wtedy atrakcyjni, ważni. Takie związki zwykle trwają krótko.
Po wizycie w poradni Iga nie pozbyła się targających nią wątpliwości. Wciąż nie wierzy i nie ufa Ludwikowi.
Czym on jeździ?
A każda kobieta powinna mieć właśnie taką sukienkę.
Na tylne siedzenie wkładał ubrania przez fotel kierowcy?
Poczekaj. No bo nie ma z tyłu otwieranych drzwi.
A.
Po powrocie z zakupów Ludwik chciał zacząć kolejną sesję malarską z Magdą. Dziewczyna ma jednak inne plany.
Nie, ale ta Magda bardzo sympatyczna. Dołeczki, no tutaj.
Poczekaj, czekaj, czekaj, bo tu zaraz będzie akcja.
Obejmij mnie.
A dlaczego?
Po prostu mnie obejmij.
No, co ty robisz?
Nauczę cię tańczyć.
<laughs>
Hmm, hmm.
To ci się nie uda. Wiesz, że ja mam dwie drewniane nogi.
Wątpisz w moje możliwości?
Ale go bierze pod włos. Tam krew, wiesz, że szybciej teraz mu kręci się.
Yy, te dżinsy są ze streczem, chciałem tylko dodać.
No szkoda, że mi wcześniej nie powiedziałeś. To bym się nie zadawała z takim staruszkiem.
No i ja ci dam staruszka.
Iga postanowiła przejrzeć jego rzeczy. Liczy, że znajdzie dowód jego zdrady.
I co ona tu może znaleźć, no?
No co, no znajdzie włosy kobiece na garniturze.
Wiagrę. Nie ma nic. Już zdenerwowana, że nic nie znalazła, no. O, okulary.
Zapałki!
O, sygnet.
Ludwik mi się nigdy nie oświadczył.
To od razu przeszedł, od razu, nie oświadczał się, tylko mówi. Dobra, od razu będziesz moją żoną.
Że kupił pierścionek zaręczynowy dziewczynie, którą zna ledwo kilka tygodni.
Ale zadłużył się, po, pojawiły się tak zwane butterfly'e w brzuchu.
Czuj się tak, jakby muzyka cię niosła.
Potańczyłbyś, co?
Coraz bardziej mnie zaskakujesz.
Ale sympatyczna dziewczyna, taka ładny uśmiech, no przecież jak na przykład pojechałaby, jakby jechała rowerem, to też by się uśmiechała.
On jest takim mężczyzną, z którym każda kobieta chciałaby przeżyć życie.
To prawda. I ma te szaliki.
Żałuję, że wcześniej go nie poznałam.
No. Wcześniej, kochana, to ty miałaś sześć lat.
Kiedy na nią patrzę, widzę lata młodości.
Może dlatego, że ona ma osiemnaście lat, a ty masz sześć dych na karku.
Wykręciła się również od kolejnej wizyty w poradni, twierdząc, że jest zbyt zajęta rzeźbą, nad którą pracuje.
Wiadomo.
No to rzeźbiarka.
Jak ona zaczyna coś rzeźbić, to jest zupełnie inaczej.
Panie doktorze, braweran, tylko taki podwójny.
Ale ja nie chodzę z Magdą do łóżka.
Robi...
No bo tam nie ma łóżka.
Robimy to w B M W.
Nie trzeba zdradzić partnera, żeby ten czuł się odrzucony i upokorzony.
Ależ pan doktor fajnie opowiada.
Myślę, że Ludwik potrzebuje jeszcze trochę czasu, żeby zdobyć się na odwagę i powiedzieć Idze prawdę.
Czemu on trzyma ręce jak polityk?
Chodził, ma takie specjalne kursy.
Wydarzenia ostatnich dni sprawiły, że Iga nie umie sobie poradzić ze smutkiem i żalem.
O, Iga widzę, już zaczęła wódę walić i to z takich większych szklanek.
Braweran!
Braweran.
A nie, to brom, przepraszam.
Brom.
A takie życie w ogóle nie ma sensu. Chyba wiem.
Dobra, jedziemy z tym. Dojadamy!
Iga postanowiła zawalczyć o Ludwika. Nie połknęła śmiertelnej dawki środków uspokajających.
Nigdy go nie widziałam.
Nie zauważyłam pani. Chciał, żebym była gotowa, jak wróci. Za trzydzieści minut zaczynamy sesję.
Czyli mamy czas.
Na co?
Na rozmowę.
Na ciacho.
Masz pięć minut na to, żeby opuścić mój dom.
Ale my...
Czas start.
Ja nie chcę słuchać tłumaczeń. Wyjdź.
Ale prosił, żebym została.
Ocha!
Wynocha!
Nie miałaś do tego prawa.
Nie wiem, czy ta apaszka jest dobrze dobrana do koszuli.
Dlaczego wyrzuciłaś ją z mojego domu?
Z naszego domu. Ja tutaj też mieszkam, ale widzę, że o tym nie pamiętasz.
Chyba już długo ktoś tutaj nie, nie pomieszka.
Jeszcze dziś się do nas tutaj wprowadzi.
Dziś!
Magda nie jest moją kochanką. Iga, to jest moja córka.
Aaaa!
No przecież jesteśmy razem ponad dwadzieścia lat i kiedy miałoby się to niby zdarzyć?
Może przeoczyła?
Ludwik postanowił wyjaśnić zaistniałą sytuację w towarzystwie obu pań i pojechał po Magdę.
Kurwa mać.
Iga wciąż nie wierzy w jego słowa.
Magda jest naprawdę moją córką.
Gruszki i banany, z tego można zrobić świetną sałatkę.
Mieszkaliśmy już razem, ale poznałem jedną taką studentkę.
Zdradziłeś i oszukałeś.
Oj, oj, oj.
Mama zmarła dwa miesiące temu. Nigdy nie chciała powiedzieć, kto jest ojcem. Zapisała mi to dopiero w testamencie.
Jak Magda przyjechała, opowiedziała mi o wszystkim, przestraszyłem się.
Ja wiedziałam, że pani zauważy, że nasze relacje nie są obojętne.
Tam kot był.
Ja wiedziałam, że pani zauważy, że nasze relacje nie są obojętne.
To kot jebaka, twój kot tam jest.
Sztuczny.
Nie no, poleciał tam.
Dziesięć minut później. Iga ma ogromny żal do Ludwika.
Co tu się wyprawia?
Ale jej wyprał łeb i mi. Mi, jej, tobie i wam.
Wprawdzie nie tak miało to wyglądać, ale siła wyższa.
To ja nic nie rozumiem.
Namalowałem ten obraz w tajemnicy. Magda dobrała sukienkę.
Trzymała mi pędzel.
Miałaś w niej wystąpić dzisiaj.
Miałam ją teraz włożyć, tak?
Ubrać, kurwa, ubrać.
Bardzo cię kocham i chciałbym spędzić resztę życia z tobą. Jesteś największym...
Dawaj jej ten sygnet.
Oho!
Czy chcesz zostać moją żoną?
O.
Przecież już była wcześniej.
Pewnie, że tak.
A może ona nie była jego żoną?
A po co on tą kieckę w końcu kupił, jak ona jej nie ubrała?
Wstawaj, wariacie.
Dawaj, wariacie!
Dawaj, stary wariacie!
Stary wariacie! Ty.
Stary rowerze.
Czy mogę panią prosić?
Do tańca.
Przecież nie tańczysz.
Do tego też dojrzałem.
Ależ sympatycznie się zrobiło.
Zdecydowanie polecam. Nie takie małżeństwo straszne, jak je malują.
Proste.
<laughs> Lubię takie branżowe żarciki.
Ach.
To, to, to jest...
I to lubię, bo jest happy end.
Tak, jest szczęście. No i był ten zwrot akcji, no dowiedzieliśmy się o tym dziecku nieślubnym. No ale takie rzeczy też się zdarzają.
Tak, co mi się podobało w tym odcinku, ta nutka artyzmu. Artysty się nie ocenia, te stroje, te szale, te barwy, te koszule w kwiaty, ten styl.
Ten styl taki, bez pośpiechu.
Mam wenę, rano pomaluję. Nie mam weny, to nie pomaluję.
To nie pomaluję. Yy, mamy trop, mamy trop w naszym śledztwie, bo pojawił się kot Jebaka. Wydaje mi się, że to może być on.
Tak, ale to nie był chyba jednak ten jebaka, bo mój jest syberyjski i on jest taki bardziej puszysty.
Ty nie widziałeś go trzy miesiące, to już może się zmienił, no.
No, może, wy, może wyliniał, może.
Może był u fryzjera kociego, no nie wiadomo.
Genialna dziewczyna, dołeczki, wysoka, yy, aparycja tancerka, aparycja modelki.
Tancerka. Młoda.
Jeżeli miałbym szukać osoby, która miała być muzą dla artysty, dla malarza, to wybrałbym właśnie ją. Zdecydowanie Złoty Jarmuż dla niej, grała dobrze, grała sympatycznie, ten biały, biały uśmiech, białe ząbki.
Nie no, gdzie kurwa dla niej Jarmuż? Nie no, dla, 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 gdzie no, gdzie, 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 no come on.
No dla niej.
Ładnie wyglądała, ale nie...
Byłaś najlepsza!
Nie no, dla, dla tego.
Byłaś najlepsza, byłaś najlepsza w tym odcinku, grałaś najlepiej.
Nie no, Picasso, Picasso, nie, ona, jak...
Ale Picasso też też poleci dla Magdy.
Znaczy dla tej Magdy, dla tej muzy to dałbym raczej taką nagrodę seksuolog Ewy, pani Ewy, nagroda pani Ewy.
Tak.
Nie jeden wielki artysta chciałby mieć taką muzę przed sobą. Uważaj, żebyś kogoś nie skrzywdziła takimi słowami. Zdecydowanie polecam. Nie takie małżeństwo straszne, jak je malują.
U żony zabrakło tych momentów. Czasami to było, kiedy ona miała krzyknąć, no trzeba krzyknąć, uderzyć w stół.
Nie poszła do seksuologa, no nie traktowała, nie, nie traktowała tej roli poważnie.
Tak. Także Bawole Oko idzie dla, dla żony tego artysty.
Nic nie mów, nie tłumacz się, nie chcę nawet tego słuchać. Nie daruję ci tego. Wstawaj, wariacie! Jestem wściekła, zazdrosna! Nienawidzę jej.
Carpe diem i do przodu. Co masz zrobić dzisiaj? Zrobię jutro albo pojutrze. Albo wcale tego nie zrobię.
No tak, no. Z happy endem.
Wesoły, z happy endem, z y, fajną końcówką, zakończenie, którym się wszystkim podobało i można powiedzieć na koniec, że żyli długo i szczęśliwie. O tym chyba chodzi, o to chodzi.
Tak, zabrakło jedynie pani Ewy, ale odcinek mi się podobał, więc oglądajcie z nami kolejne odcinki Jak żyć.
Pamiętajcie o dzwonkach i pamiętajcie, że możecie, tak jak tutaj cała ekipa z niebieskiego Jeepa, zostać patronami naszego kanału. Najlepszego do najlepszego, do najlepszego i uwaga na koniec, co? Nie powiem, gdyż mi się kurwa nie zrymowało. <laughs>